Czyś dziewczyną, czyś chłopakiem, PSL jest twoim znakiem. Pod tym znakiem koniczyną samorządy nam nie zginą.
Samorządy to my.
120 lat bez mała trwa historia nasza cała. Cnych ludowców dumne dzieje, wiatr historii nas nie zwieje. Trzeba zasiać, aby zebrać, dopilnować, by nie żebrać. Ciężkiej pracy my świadomi, zawsze my, a nigdy oni.
Bo my potrafimy.
Dla nas ważna każda gmina, bo tu Polska się zaczyna. Samorządem Polska stoi, więc o przyszłość się nie boi.
Z PSL-u wójt. W każdej sprawie.
Starosta zawsze sprosta.